Ale nie widać. Ale moje siostry są takie bardzo mądre, że jak im się nudzi w życiu, to opuszczają mój kanał i mój kanał oglądają. Jest godzina 16. Zaczynam się szykować do kościoła na godzinę 17, bo mam próbę do bierzmowania. Lamp nie włączyłam. Jeżeli oglądacie mnie dłużej, pewnie widzieliście na niektórych shortsach, jeżeli mnie tak regularnie oglądacie, tą bluzkę. Ja ją ubiorę, wiem, ona jest tutaj taka goła, aczkolwiek będę miała na sobie tą bluzę. No. Myślę, że się przebiorę tuż przed wyjściem, bo boję się, że to poplamię. Julia jest i do tego zdolna. Pomaluję się, jak będzie 15 po. Nie, to już bym się musiała zacząć. Idziecie ze mną do łazienki. Jest godzina, już wam mówię. Jest 16:24, jeszcze muszę włosy wyprostować, jestem pomalowana. Ja myślałam nad tym, żeby rzęsy dokleić, ale w końcu z tego zrezygnowałam. Sorry, jak słychać tatę w tle, mówiłam, żeby chwilę nie gadał, ale on nie potrafi. No. Jest okej, muszę szybko się ubrać. Jedziemy! Moja mama stwierdziła, że będzie mi starała się codziennie dawać takie prezenty i dzisiaj nie miała w co je wsadzić, dlatego mam w tym coś dziwnego. Mam wrażenie, że szklany? No. I sprawdzimy, co to. Jestem bardzo ciekawa. To co na trzy. Raz, dwa, trzy. To jest świeczucha! Ale pięknie pachnie. Teraz tylko kwestia tego, czy ja umiem zapałkami się posługiwać. Ślicznie pachnie. Dzięki, mama. Mam kalendarz, chwilę gdzie. A. Jagoda. Mam tutaj takie dwa, nie? Jagoda musi przyjść, wybrać, który ona chce. One już nie są w folii, nie. I Jagodzie otworzę czekoladkę i to będzie najsłodszy widok na świecie. Jak zobaczycie. Mówię wam. No. A mi się nie chce po nią iść. Jagoda? Który chcesz?
Nie, bo
Chodź. Pokaż Julce, który chcesz. Pokażesz Julce? Ten czy ten?
jeszcze raz ten.
Który?
Kum, kum. Przybiegła. Tu, patrz, widzisz, tu jest. Ale dam ci dopiero, gdy wybierzesz. Który chcesz? Który chcesz kalendarz? Ten czy ten? Ej, ten czy ten? Ej, Jagoda, a patrz, pokażę ci coś, Julka. Patrz tutaj. Nie? Chodź! Chodź. Nie bądź niegrzeczna. Patrz, tu i tu, widzisz? Taka śliczna. Tu są, taka czekoladka jest, taka, patrz, wiewióra. Patrz, widzisz? Ej!
Pokaż jej ten.
Ej!
Ej, zobacz.
Ale zobacz, co tu jest? Patrz, co tu jest? Ej! Ej!
No jutro może wybierze albo później. No.
Może tego dziada na kalendarzu się wystraszyła. Zostawię jej ten kalendarz. Jest godzina 18:29. Myślę, że jakoś o 19 pójdę spać i już nic ciekawego się nie wydarzy. Jeśli się wydarzy, to nagram. Jeśli nie, to po prostu to jest koniec odcinka. No. Więc jeśli Wam się podobał ten odcinek, dajcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, aby nie przegapić każdego kolejnego vlogmasu. Ja mówię, pod koniec każdego filmika ja mówię. Ja nie wiem, czy ja się wyrobię z następnym, gdyż nagrywam z telefonu mamy, bo mojego nie mam. Poza tym montaż mi dużo strasznie zajmuje, bo montowanie, tak się do tego ociągam. Nagranie w ogóle czegoś cały dzień i potem montowanie cały wieczór, wstawianie jeszcze w nocy to jest masakra. No. Widzimy się w następnym odcinku.